Siemaneczko. Witamy. Jak widzicie, u nas akcja roztopy. Zima, zima i po zimie. Wszędzie dużo wody, piachu. Także taka to pogoda, że mm, nie mogło już wytrzymać do świąt, aby na święta było pięknie, ładnie, biało, mroźnie. Oczywiście byłoby za dużo. Musi, musi być ciapa, musi być błota dużo. No i musi być przede wszystkim dużo, dużo wody. Dragon, jak widzicie, średnio zadowolony, bo musi omijać kałużę. Kałuż to Dragon za bardzo nie przepada, nie lubi. O, jak widzieliście, łapka do góry, żeby mokra nie była. A mianowicie sprawa z świętami ma się tak, że jeszcze e, dwa, jeszcze jeden dzień zbiórki. No na koncie mamy pięćdziesiąt pięć złotych, a więc no niestety trudno, że ludzie się nie chcieliście mm, w pewien sposób dorzucić. E, no, szanuję wasze zdanie, możecie nie chcieć wesprzeć psiaków. Wasza, wasza wola. E, I dziękuję tym, którzy wsparli, którzy napisali wiadomość prywatną, wysłali karmę. To, co po prostu mam, to będzie zawiezione, a do tych, którzy nie wsparli, mogę powiedzieć tylko tyle, że e, obyście kiedyś też nie potrzebowali, a ktoś po prostu mm, wypnie się na was, tak jak wy się wypinacie na zwierzaki. No ale jak możecie, jak tak chcecie, to tak róbcie. Wasza, wasza sprawa. Pozdrawiam serdecznie tych, którzy wsparli, którzy chcą wesprzeć zwierzaków. Mm. Życzymy wam wszystkim zdrowych, wesołych świąt, dużo zdrowia, dużo, dużo miłości i zdrówka, bo zdrówko najważniejsze. Taki dzisiaj krótki filmik z Dragonkiem ze spaceru. A więc jeszcze raz dzięki za, za wpłatę, dzięki za pomoc dla zwierzaków. Na dniach filmik ze schroniska. Pozdrawiamy serdecznie. Cześć.